Wzium. Hej, siema, z tej strony Joljun i pamiętacie może SMP Kocyka? I to SMP na modach?
Strzelają! Kurwa, umieram!
Ta, o tym lepiej zapomnijmy. Powstało drugie kanoniczne SMP. W skrócie, Kocyk i jego banda przygłupich znajomych gra w Minecrafta, dzieją się rzeczy, mamy content. Proste. Zasady są podobne do pierwszego. RP serwer, dobra, pół RP. Gramy w Minecraft, zakaz griefu, jakieś pranki. I co najważniejsze, ten sezon różni się od poprzedniego tym, że mamy ograniczoną mapę na 5000 bloków w każdą stronę i byliśmy zmuszeni stworzyć jedno miasto. Moim skromnym głosem będę opowiadał wam wszystkie niejasności tej historii, a póki co zapraszam na suchy gameplay. I muszę popracować nad dykcją.
To w takim bądź razie, kto tutaj będzie plemieniem przewodził?
Ja nie jestem w jaskini, ja wyszedłem.
Aha.
Ja.
A to na prezydenta nie mieliśmy wybierać kogoś
Siema.
Nie,
No polecam
potem?
na prezydent to
ci wrócić do ciała z
Ale to później.
jest osobne, tylko teraz, żeby ktoś wybrał miejsce po prostu.
przyczepą.
Ja słyszę o wprowadzenie korporacyjnego
Aha.
Do zbudowania tego, to nie wiem, wspólnie możemy czy coś, mi to bez różnicy, ja się dostosuję.
No to nie wiem, możemy się podzielić tak na 4-5 składów, jakichś mniejszych i potem se powysyłać rzeczy, jak to będzie wyglądać, się tam osiedlić.
Ten. A, no dobra.
Zrobimy głosowanie, który biom wygląda najlepiej.
Okej.
Miasto na mes.
Dobra, już to załatwiłem. Chyba nie.
Afera, afera, czat, afera, ty, miało nie być PvP.
Nie, czekaj, ciii. Ja już to wyjaśniłem, chłopcze, spokojnie.
A jak umrę?
Mam jedno serduszko, bo...
Ja też my stąd nie mam głodu, biegnij za mną.
Ja też chodź w tą, chodź w tą.
Chodź tam, bo ja tu widziałem kanion.
Idziemy na wschód.
Słuchaj, tu jest kanion z żelazem. Tam na...
Kurwa nie, tam jest preme, idziemy w drugą.
Ale tu jest żelazo!
A ja mam jedno serduszko.
Wyjebany je po żelazo.
Kurwa, dobra, przekonałeś mnie, stare nawyki. A ja sobie tego skina teraz będę musiał ustawić dżentelmeńskiego. Albo nie, najpierw będę biegał w obdartych łach... O nie, preme, dobra, chyba nie zabiję.
Dobra, nie może nas bić.
Żarcie by się przydało. Kurwa, żelazo tam jest.
Wiesz co? Zbierzemy potem sobie to drewno. Mission Impossible.
Jest postawione na EU czy Polskę?
Robię. Raz, dwa, trzy.
EU chyba.
O.
Ale widzisz, tutaj jest bardziej dopracowane to, Jonasz.
O wiele bardziej, nareszcie ten. To uznajmy, że tamtych SMP wszystkich nie było i to jest kanoniczne drugie.
Pierwsze?
Nie, pierwsze było, pierwsze było.
Bo co się na początku stało, się nie odstanie.
No, te z modami to były takie fanowskie. Teraz będzie prawdziwe SMP, coś tak czuję.
Fangame'y jak... To były fangame'y jak we FNAFie.
Tak, zgadza się.
Ej, zróbmy takie lore, że tak naprawdę robił to brat bliźniak Kocyka, Wocyk,
Wocyk.
który chciał podwędzić pomysł Kocyka i zrobić własny serwer Minecraft, ale nigdy nie
Słuchaj, ludzie na YouTubie i tak nie będą wiedzieli nic o SMP na modach, poza tym twoim jednym filmem.
Live'em, trailerem.
Czy tam live, ale ten live jest chyba na niepublicznym już dany, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
No to daj, bo nie wiem, live'y się nie opłaca zostawić takich tych, jak nic się na nich nie dzieje.
No w sumie, ale wiesz, że co jest najlepsze? Trailer nabił więcej odcinków niż transmisja. Znaczy w sensie, Boże, więcej wyświetleń. Bo trailer ma 400.
Aha.
Węgiel i żelazo. Jonasz, tu jest cave pod nami. Znaczy ta opuszczona kopalnia.
Szkoda, że nie mam głodu i mam jedno serduszko.
Ty, w sumie ja też.
Kurwa, gdyby nie on, to byłby taki piękny początek. Jak zwykle ktoś nam musi chuja w dupę wbić.
Ej, chyba że się zabijemy na szybko.
I?
I odrodzi nam się wszystko.
Tak?
No, no tak. W sensie głódki i tak dalej.
To wiesz co?
Znaczy będzie...
Czekaj, trzymaj moje itemy, ja się zabiję i skoczę nam jeszcze po jakieś żarcie.
I potem ty zabijesz mnie. Czekaj, to
Nie, po prostu dam ci żarcie. No i bierz to.
A, dobra.
Hopla, do nieba. Zostałeś zbomowia... Co?
A no bo tak, bo to jest knockout.
Boże, kto to dodał?
Dobra, poleżysz se chwilę.
Minuta 50. No jakbym wiedział, to bym nie skakał.
Ty, a właśnie, ciekawe, czy ja cię mogę dobić.
Możesz, dobijaj, dobijaj.
Ja cię biję?
No raz mnie bijesz, raz nie. Podnoszenie.
Nie, nic.
Nie podnoś mnie, masz mi pierdolnąć, dwa serduszka mam jeszcze.
A ciekawe, czy jakbym cię podniósł, to by ci się Co?
Jedno. Nie, bo to expa kosztuje, zapierdol mnie. Dzięki. Czemu jestem duchem?
Co, czym jesteś? A nie, bo to zaraz ci się poprawi.
O, już nie jestem.
Tak, to jest, tak się dzieje.
Dobra.
Znaczy wszyscy inni ci widzą, tylko ty siebie nie widzisz, wiesz co chodzi?
No, kumam.
I wziąłem to, bo można podnosić ludzi i potem ich najwyżej gdzieś przenieść.
A, też dobre. Tak jako jeńców brać kogoś, o kurde.
I możemy No właśnie, można ich porwać, wrzucić do dziury, wypytać i dobić.
Ale jest jeden problem, bo nie można ten, chyba itemów tak to zabierać.
A i podnoszenie nie wymaga expa.
Super. Dobra, mam dwa kotlety ze świni i kurę. I za chwilę będę miał też baraninę.
Nie wiem, na ile nam to pozwoli przeżyć, ale dobra. Podoba mi się to, że to nie jest generator świata jak wtedy i żelazo respi się normalnie.
No.
Kurwa chłopie, tu jest tyle tego, to jest tak cudowne miejsce.
Boże, ja nie mam mapy na to. Oj, oj, oj.
Ja mam voxel mapa.
Ja właśnie nie.
Wiesz co, ja mam takiego pomysłu, dam ci żarcie, pobiorę Voxel Mapa i Optifine'a i ogarnę Anochę, żeby z nami grała.
Coś czuję, że miasto Republiki jakoś długo nie pożyje.
Nie, zdążymy się rozpaść na takie małe polis. Coś tak czuję.
I będzie znowu koalicja.
Nie wiem, wiem, że będzie śmiesznie.
Ej, bo mamy konkurencję do tego naszego... Kurwa, zostałem zbombiony.
Kto cię zbombił?
Sam się zbombiłem, bo kurwa...
Czekaj, już ci lecę na ratunek.
Centymetr od wody spadłem.
Hop, woda.
Terezowanie to jednak spoko mechanika.
No.
Ciekawe, czy mi odrodzi życie, czy... Ty, ja mam więcej życia niż jak umierałem wtedy.
Odrodziło ci życie?
No, 4 serduszka. Miałem jedno, a teraz mam 5.
Zajebiście, dawaj piec. Po krótkim pobycie w jaskini wraz z Kocykiem dogadaliśmy się z Kimki, Sansi i Aurem Engim, żebyśmy razem się trzymali i znaleźli jakiś żyzny teren pod miasto, albo po prostu żeby pozdobywać podstawowe surowce wioski śmiesznej.
No co, banda Aurę.
O, w końcu się cross odpalił, jest super.
Dobra, ludki, ludki.
A, i musimy zrobić coś takiego, że musimy dodać do regulaminu, że jak ktoś się zbombi, to nie można logować.
Nie.
Oddaj mi moje przedmioty.
Ludki, gdzie wy jesteście w tej wiosce?
Ja?
Tak. Fajny serwer, fajny serwer.
Ja nie mam.
Fajnie.
Ja nie mam twoich przedmiotów.
Angie spokojnie, Angie spokojnie.
Fajnie, fajnie. Fajnie.
Ale chłopie, ja twoich przedmiotów nie mam.
Fajnie. Fajnie.
Dam ci streama.
I weź się tu dogadaj z nimi, człowieku.
Wbij na streama.
No właśnie, ja nie chcę, Jonasz, ja to nawet nie dotarłam jeszcze.
Przepraszam. Ale powiedziałem coś już złego i od razu.
Aha!
Powiedziałem coś złego i od razu.
Ja nie mam pojęcia, gdzie oni
Kocyk, kocyk, kurwa, gdzie wy jesteście?
Już idę do Bierutek.
Pierdol twoje bierutki, biegam po ni...
Mogę się tepnąć tam, gdzie umarłem, czy co?
O.
No, nie wiem, przejdź tam po prostu, przecież ty nie umarłeś, leżysz.
Kobito, daj żryć.
Na serwer najpierw. Czy już jesteś na spawnie, czy co się stało?
Na spawnie.
Jedno serduszko.
Daj żyć, daj żryć, żabojadzie.
No to po co logowałeś, ja bym cię podniósł, chłopie.
Ale daj.
Ja mam jedno serduszko!
Ja też!
są. Problem.
Dobra, idę do was, idę, mam że jedzenie. Aura do nas dojdzie. Potem co tak
Nie wierć
Jakąś
zrobiłem?
się.
wioskę znalazłam, ale...
O Boże, muzyka muzyka.
Macie taką wioskę obok gór, czy nie?
Naprawdę, Jonasz, kurwa!
Tak. Kurwa, będziesz miał teraz 5 HP, podziękuj mi.
Chyba dotarłam do
Ja
No.
was w końcu.
pierdolę.
Dobra, masz szczęście.
Użyłam ci jedzenia, ty mnie zabij.
Masz szczęście.
A ile masz teraz HP?
Jest, działa, mam to.
Nie, ty sraj się, ja ci robię jedzenie
Gdzie wy jesteście?
No tak.
właśnie.
No ale masz 5 HP, no to więcej niż jeden, jeszcze się
No właśnie nie wiem.
Jestem na wiejskiej i
kielczy.
Zabić
nikogo nie ma.
O, samica!
Dobra, idź z tobą. Gdzie jest reszta?
Jonasz, Jonasz, masz.
Dobra, wbijam w końcu, kurwa.
Kotlety! Ile ty tego masz?
Ludzie, tu nikogo nie ma,
Proszę.
cię?
jestem na wsi. Gdzie wy jesteście? Ja jestem dosłownie na środku tej jebanej zielonej góry i nikogo tutaj nie ma.
Kurwa, gdzie jest?
Nie w górze, w wiosce!
No jestem w wiosce, czekaj.
Connecting Lost! O Boże!
Może relognę, bo stałem się człowiekiem
Ej.
Jeszcze raz.
widmo.
Ej.
Ej, bo on nie jest w innej przypadkiem?
Nie wiem, on jest do tego zdolny.
On jest chyba w innej wiosce.
Dawać ten węgiel, kurna.
Ej, to mi powiedzcie w końcu.
Kurwa.
Co?
Where the...
Czy są frakcje, czy ich nie ma w końcu?
Mamy robić jedno miasto póki co.
Nie.
Czyli jako tako frakcji nie ma.
Okej, czyli wszyscy jesteśmy wspólnie.
Na razie jesteśmy rozdzieleni, żeby znaleźć teren pod to miasto.
Dobra.
O!
I w tym mieście sobie bierzemy
Ja będę brał teren dziki.
O!
prezydenta i od razu wam mówię, robimy propagandę, żeby prezydentem był bez.
Kimki wam jedzenie zbiera, <laughs> a co ja mało przyniosłam?
Aha, dobra, nie, to wiesz co, Kimki, oddaj seta.
Mam pytanie.
Ja tylko ten przytrzymuję.
Mam do was pytanie.
Mało wam przyniosłam, <laughs> rozumiem.
Seta, nie steka.
Czekajcie, bo mam do was pytanie, bo ogólnie...
Co?
Kto oglądał Ogniem i Mieczem?
Ma ktoś wiadro?
Seta! Sety, kurwa, zbroję, nie steka!
Jest!
Ma ktoś...
Mogę w końcu...
Ej.
A jak nie masz to... A pokaż się, Anocha, jakiego ty masz teraz kina. Cool.
Dobra, to czekajcie, ja sobie też zmienię skina.
Cool. Daj wiadro.
Jonasz, ustawić sobie już tego w garniturze, czy
Daj wiadro. Zróbcie mi
Mam lepszy pomysł.
jeszcze nie?
wiadro.
Jeszcze nie, masz to.
To jak to masz to kij napierdalaj.
Zróbcie mi wiadro, ja chcę walić wiadro.
O! O, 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 wioska.
Masz to. Masz tu kość i zapierdalaj.
Kurwa, ja chcę wiadro!
Nie! Masz tu kij! Zamknij mordę i napierdalaj!
Nie chcę wiadro!
Ma.
Ja chcę
Ej.
Masz tu kij!
wiadro!
Aha,
Dobra, Jonasz,
Ja chcę wiadro!
na 3 bijemy Anosie.
Ej, guys.
Raz, dwa.
Dwa.
Nie!
<laughs> Nie lej jej, nie lej
Hello!
Nie miałam jak biegać!
jej.
Hello.
Ej, Kimki, chodź,
Nie miałam jak
Nie lej jej.
idziemy szukać.
biegać!
Kimki, Sansi, idziemy szukać miejsce na wioskę, chodź.
Do naszego jakże szlachetnego oddziału po odłączeniu się Kimki, Sansiego i Engiego, którzy poszli szukać terenu pod miasto, poszliśmy w głąb kopalni, a do naszego szlachetnego oddziału dołącza Kapix i powraca Otreas. No i też bez. Sprawy na spawnie wyglądały tak, że agent zaczął tam się budować ze swoją ekipą. Agent Smith, jakby ktoś nie znał, postać dosyć znacząca dla tego sezonu. Zaczął się budować na spawnie i ktokolwiek, kto z nim nie trzymał wcześniej, chce przekroczyć miasto, składa haracz. Kapix tego haracza nie złożył. I oto co mu się stało. Jakby zaraz
On chce, żeby płacić drewnem i cobblestone'em za wstęp do miasta. Ja sobie tam.
będzie bity, zaraz będzie bity.
No,
Wiecie co, ja odkładam najważniejsze rzeczy, on zaraz będzie bity.
On mi jeszcze pisał, żebym kopał na podłogi, na drogi. Andezyt, cobble i granit.
Czekajcie, idę tam z żelazną siekierką i tarczą i on będzie bity.
no, ja czekaj, jeszcze potrzebuję dwa, czekaj.
Właśnie drewno, drewno, ktoś drewno? Danke.
Czekaj, co jeszcze muszę?
Be right back.
Ej, poczekaj, Jonasz, to pójdę z tobą.
Dobra, dobra, to szybko dawaj tego seta i zaklej to.
Dobra, już, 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 już. Już, już.
Tylko na razie nie biegnij z siekierą, żeby nie...
Tak.
O, Anocha przyszła.
Dobra.
Da, w dół się kopiemy. Tu może. Na kopalnię.
Dobra, idziemy.
Czekaj, czekaj.
Ej, ale my we dwóch nie damy rady na nich w pięciu czy czterech. Musielibyśmy jeszcze kogoś wziąć.
Wiadra lawy.
Ej, właśnie, wiadro lawy!
Chodź.
Ej, weźmy lawę!
A masz?
Nie wiem, ale znajdziemy gdzieś.
A masz?
Wrzucić ci?
Wyjebane, chodź, na razie idziemy w pokojowych.
Chodźcie, dam wam wiadra lawy.
Ej, Otreas ma!
Bo mam.
To, dobra, zapierdalaj.
I Jonasz. Idę.
Masz 2 minuty, spotykamy się pod tym drzewem.
Masz.
Dzięki.
Raz, dwa, trzy. I no roz, Spartiato. Ura! Tylko dopiero jak wiesz, tylko dopiero jak wiesz,
Oczywiście, Jolin.
Już się zgubiłem.
Tak, dobrze.
najpierw jak nas oni uderzą.
<laughs> Serio?
Tu? Dobra.
Ej, masz jakieś jedzenie?
No mam trochę kurczaka.
A Jonasz masz? Bo już daleko jesteśmy, to do Otrasa nie wrócę. O!
Mogę ci tylko tyle dać.
Dobra, chill. Starczy mi. Ej, dobra, coś tu się dzieje już.
Dobra, dobra, czekaj,
Jakieś jajca.
Opowiada ci coś Perski Barcie?
zobaczmy, co oni za metropolię budują. I Cyroni, uciekaj!
Ej, jest! Gościu! Ej, patrz to, patrz to!
Co?
Co się dzieje?
Patrz to! Jonasz!
Co robicie?
Jesteś poszukiwany!
Okazało się, że wywiesili za mną list gończy. Jak oni tak śmieli? Więc wziąłem sprawę w swoje tycie ręce i w moment tej decyzji pożałowałem.
Spotify'a tylko...
Serio?
Nie, nie Spotify, Spotify'a widać.
Widzę, co to jest.
O, obejrzyj stream, dobra.
Patrz. Wanted pikają.
Pikajon.
Dlaczego jestem wanted?
<laughs>
XD.
Ojej. Gadałem z Orzechem. Orzecha mamy z głowy, jeżeli o to chodzi, Jana. Już załatwiłem mu spokojny nocleg.
To dobrze, cieszę się.
Spokojny nocleg w Brazylii.
Jak mnie uderzy od razu w lawę pod niego. Walisz, lawa, lawa, lawa. Lawa, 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 lawa! Na wszystkich, na wszystkich! Zbieraj!
Tutaj.
Kurwa, zbombiony, zbombiony!
Jesteś zbombiony, czy oni są zbombieni?
Ja jestem zbombiony, napierdalaj ich, napierdalaj!
Jonasz...
Próbuję.
Agent
Agent Speed Burny to dev.
Ej, malutki gapa zjadł.
Leżąc martwy, kocyk postanowił mnie heroicznie uratować. A wiecie wiecie, co my mamy wspólnego z heroizmem i... No, wykorzystał naszą najlepszą taktykę. Branie nóg za pas.
Nie, nie sięgniemy.
Rezuj, rezuj! O! Ty zabierają mnie! Kurna!
<laughs> Już nie mogę.
Ej, kocyk, kocyk, chodź do mnie. Uciekam ja.
Gdy kocyk był zapędzony w kozim rogu, malutki nie pozostawił mu innego wyboru, niż użyć naszej ostatecznej techniki. A mianowicie to było lognięcie. Kocyk wyszedł z serwera i zostawił na pastwę losu. Nie mówię, że nie zrobiłbym tak samo, ale <laughs> śmieszne.
Nie, kto to jest?
Czekaj, spróbuję się nawrócić do miasta.
A to jest głupie,
Anosie! Ej, gdzie jesteście?
Biegnę w stronę miasta, biegnę. Kurwa, zaraz muszę zrobić Kalisz God Gaming.
Kiedy się już każdy z każdym pomordował, każdy z każdym pochlał, no to panował istny chaos, tak istny, że kocyk musiał spingować całego Discorda i zarządzić, żebyśmy wbili na jeden voice chat, ogłosili jakąś radę i żeby potrząsnąć troszeczkę serwerem, żeby się ogarnęli, bo był gorszy chaos niż na pierwszym. Naprawdę.
Tak.
Dobra, więc tak, zebrałem was tutaj wszystkich obecnych w nowym mieście i tych, których tam w ogóle nie ma na miejscu.
No,
Czekaj, ja dołączam. Na jaką
Trochę Krzysiek.
wersję to jest?
Ła.
Spierdalaj.
Siema Ender, gdzie wróćcie?
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
No.
Kurwa, zaraz będziesz mnie podnosił, gnoju jebany.
Może nie wszyscy się za... Ja proponuję się uciszyć na chwilę.
Cicho, cicho. Słuchajcie, sprawa jest taka, nie?
No.
Macie tu kij i napierdalać, budujemy miasto.
Bez podatków.
Jakie
Budujemy miasto i powiem tak, jako samo...
<laughs>
Dobra.
Nie ma za co.
Ej, Krzychu, jaka wersja?
Nie no, wersja wiem, ale...
Słuchajcie ludzie.
Jaka gra?
Dobra, ludzie. Proszę o ciszę, będziemy jeba...
Ej, nie działa.
Więc tak. Już teraz serio.
Nie działa mi.
Budujemy miasto, nie?
Bo Robloxa odpaliłeś.
Windows się skasował.
Zróbmy tak, zbudujmy miasto, nie? I potem niech się dzieje co się chce. Tylko zbudujmy kilka domów, okej?
Co? Bo cię nie słyszę.
Zróbmy chociaż kilka domów.
A ty mi loada.
I Zróbmy takie demo miasta chociaż, nie?
Spoko, ja buduję.
Chłopaki, w co wygracie? Bo wyciszę.
Nie wiem, co oni grają.
Wycisz wszystkich, coś
Co tu się dzieje?
W Robloxa gramy.
Ej, kocyk,
Pytanie, na Linuxie to działa?
Kocyk wyjść nie mogę.
Zamknij mordę, Ender.
Dobra,
Zamknij mordę, wróćcie.
Wracając.
Ej, chodź na.
Zbudujemy miasto i potem niech się dzieje, co się chce, okej?
I potem mianujemy Krzycha na prezydenta.
Potem,
Ale ja wyjść nie mogę na serwer.
Słuchajcie, jutro organizujemy wybory prezydenckie.
Mówię ci. Nie tą grę odpaliłeś. Nie tą grę odpaliłeś.
Jutro organizujemy wybory prezydenckie W bliżej nieokreślonym nam mieście, o bliżej nieokreślonym nam ustroju politycznym i niech każdy, kto tam chce mieć jakieś wpływy, wyznaczy od siebie jednego człowieka.
Ale...
To może być...
Krzychu, wyznaczam cię.
To może być malutki, to może być orzech, to może być...
Nie, proszę nie ja.
Po przemowie Kocyka doszliśmy, że bez królewy to bezprawie, a samozwańczy agent Smith nie może rządzić oficjalnie, bo nikt go nie słuchał. Miał tylko swoich kolegów, którzy też rządzili się swoimi prawami. Mniejsza o to. Nastał wtedy czas wyborów. Ale to już w następnym odcinku. Kto zostanie prezydentem? Co knuje malutki? I kto się okaże głównym złym i powodem wszystkich konfliktów na serwerze? Zostańcie z nami i oglądajcie Kocyk SMP 2. Trzymajcie się ciepło, na razie.